Halo, witam. Ja jestem Marcisław, jesteście w to jest Kao, Legenda Wulkanu. I nagrywam to zaraz po nagraniu poprzedniego odcinka, bo jakbym zapisał teraz, to by mnie wywaliło na początek. Nie jestem tylko pewien, czy na początek podziemiów, czy tak ogólnie na sam początek. Wolę nie ryzykować. Jak ja właściwie wlazłem tutaj? Tam były schody, drabina, czy po prostu mnie przerzuciło? Po prostu mnie przerzuciło. Nie to, żeby mi to przeszkadzało. Tam jest jakiś guzik, ale boję się, że jak go nacisnę, to mi zaleje wodą całe pomieszczenie. Chociaż wygląda na to, że muszę go użyć. Na coś? <clears throat> Klik. Wow. Element wodzionki. Tylko jest taki mały problem. Jak mam do niego wleść? Tam jest na samym dole. Dobra, wiem jak do niego wleść, ale chcę wejść tutaj najpierw. A, tu się da leść. Dobra, to bez problemu. A, tutaj była drabina, w której mogłem sobie hopsnąć, tak patrzcie, o. Hops, hops. Hops, hops. Oczywiście, no, łapiąc się tych szczebli. O, i bym się złapał. I bym tam wleciał. Wlazł. Wskoczył. Cokolwiek robią te kangury. Kangur to taki przerośnięty zając, co pewnie kicają. A gra mnie tu próbuje wystrychnąć na dudka, bo ja tutaj teraz podejdę. Wyciągnę tego ziomka. I zapomnę o tym. A ja nie zapomnę. W sumie to nawet nie o to chodziło, strzelam nawet, że miałem tutaj wrócić. Oczywiście, że tu miałem wrócić. <clears throat> Więc no aż taki bystry to ja nie jestem. Well shit.
O nie, ja to muszę całe przejść jeszcze raz. Ja nie chcę. Damn you. Weź się złap. Co za gra, co nie pozwala oszukiwać. <clears throat> To miała być taktyka speedrunnerska. W sumie. Ej. Nie pozwoli stanąć na skrzynce. <laughs> Ale to było tak na szybko. A, teraz są wszystkie cztery. Co? A to miejsce jest głupie. Takie głupie. I głupie. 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 O, nic mi się nie stało. Jak to działa? <laughs> W sumie to nawet nie ma sensu, że nie mogę tutaj łazić, bo no nie wiem, bo żółwie jak widzą królika takiego przerośniętego, to składają zawiadomienie do prokuratury, czy co?
Wróciwszy. Dobre jest to, że pozbierałem już wszystko. Już nie ma niczego do zbierania. Ej, racja, mam 100% zebranego szajsu. Oj, jak dobrze. No to się rzucę po to. No a co? Ja bym się nie rzucił? Ja? Teraz mnie proszę na górę z powrotem. Podziękowawszy. Teraz się już nie przewróci to cała konstrukcja, co nie? To by było cringe. Żenaduncjowe by to było. To jakbym się teraz skantolił, byłoby żenaduncjowe. Jakbym mógł szybować, robiąc śmigiełko z ogona, ale nie tak jak w Sonicu ten Tales robi, tylko tak wiecie, tak, atakując. To brzmi bardzo jak kao. Doleć, doleć, proszę, doleć. Uff. Prawie nie doleciał. Ej. Tu dziura, trzeba uważać, jak spadnę. Najlepiej do wody. I będę całość powtarzał jeszcze raz. Ta gra nawet nie jest jakoś specjalnie zrobiona, że trzeba szukać tych niektórych rzeczy. Już się tak cieszyłem w poprzednim odcinku, że znalazłem ukryty skarb z ukrytymi skarbowcami. A to nie, a to po prostu taki bullshit. Co ty celujesz, ziomuś?
Jakiego gościa mam już gdzieś? Chłop co celuje. Uciekam stąd. Tak, chcę wracać na wioskę pelikanów. Trzeba by chyba zrobić inaczej pocięcie tego odcinka. Albo tam zresztą pogadamy jeszcze. Zapytamy się, dokąd mamy iść. Panie szamanie.
Artefakt wody już jest nasz. Masz już wszystko, co jest potrzebne, żeby umieścić artefakt w bramie. Uwaga! Teraz trochę magii. Trzeci artefakt już jest na swoim miejscu.
Wow. Nie wygląda zbyt magicznie swoją drogą.
To już praktycznie wszystko gotowe.
Przypominam, że potrzebny jest jeszcze jeden. Ty nigdy tego nie pamiętasz. Co za kapłan?
Jaki jeden? What was that?
Przypominam, wioskę zaatakowały potwory. Ty tylko byś panikował.
Wzbij się w powietrze, pokonaj wrogie oddziały. No dobra. Idź do gadżeta, on już coś tam szykuje. Ja tymczasem odpocznę sobie. Może się ukryję, albo się nie ukryję, a może jednak się ukryję.
Mhm, tak, tym razem się zgadzam, schowajmy się.
Co do. Swoją drogą to chyba zepsułem, bo nic nie widać, żeby atakowało. <clears throat> Pelikanie wynalazco. Bracie pelikanatora Kornelka.
Dobrze, że jesteś. W końcu mi się udało. Jak wiesz, ceny ropy ostatnio strasznie podskoczyły. Przerobiłem silnik samolotu i teraz jest zasilany gazem. <laughs> Będzie tanio i ekologicznie. Wioska jest w ciągłym stanie zagrożenia, więc dodałem uzbrojenie. Użyj któregoś z ataków, aby strzelać. Teraz szybko do samolotu. Niech się odezwie w tobie instynkt wojownika.
O Jezu. O nie. <laughs> A, jeszcze się zepsuło. Zespół się.
Okay. Jeszcze raz pogadamy, bo nie wyświetliły się w ogóle napisy, bo cały czas było napisane, żeby z nim pogadać, ale Jezu, ten tekst o tym, że ceny ropy podskoczyły. Gdyby tego nie dodał, tego o gazie, to by było tak bardzo rel.
Dobrze, że jesteś. W końcu udało.
Nadal nie działa.
Jak wiesz, ceny ropy ostatnio strasznie podskoczyły. Przerobiłem silnik samolotu i teraz jest zasilany gazem. <laughs> Będzie tanio i ekologicznie. Wioska jest w ciągłym stanie zagrożenia, więc dodałem uzbrojenie. Użyj któregoś z ataków, aby strzelać. Teraz szybko do samolotu. Niech się odezwie w tobie instynkt wojownika.
A czemu to jest zepsute? Coś nie działa. No ewidentnie coś się popsuło. <clears throat> Spróbujmy jeszcze raz. To wszystko jest problem z tym, że no, nikt nie myślał w tym 2000, nie pamiętam którym, pewnie trzecim, max trzecim, że ktoś będzie grać w to na Windowsie 10, który jest jaki jest. Coś jest nie tak, bo teraz jak z nim pogadam, ale teraz jak tutaj jest napisane, jest normalnie napisane wszystko. Jak nacisnę?
Dobrze, że jesteś. W końcu mi się udało.
Nie, dobra, to jest coś jest nie tak. Muszę wejść na stronę Goga i zobaczyć, czy tam to jest tylko mój problem, czy to jest problem. Wejdźmy na stronkę od Kao Trilogy, forum gry. I szukajmy tematu z Kao 3. Softlock when talking to gadget during the aerial attack. A, a,
Ceny ropy.
a, a.
Już wszystko wiem. Wiecie, co jest problemem? Znaczy, wiecie, jakie jest rozwiązanie? Wystarczy nie gadać z gadżetem. Trzeba od razu wsiąść w helikopta. Jak w tym, jak w Dogfighcie. Airfixowym. Chwila, kto nas atakuje? Huntar? Z ziomeczkami? Naziści? Ostatnio jak sprawdzałem u tych wulkanowych ziomków, to oni nie mieli technologii samolotowej. O, jak leci. Wszystko się rozwala na różne strony, nic nie potrafi zdecydować, w którą stronę chce trafiać. Mogę trzymać? Nie, nie mogę trzymać. Muszę naciskać. Ej, uszkodzili mi lakierkę. Czego właściwie jest ten pasek? A, mogę sobie odrzut włączyć. Jakbym jeszcze mógł kręcić śruby i bączki, i pączki, i beczki, to by było fajnie. Też fajnie by było, jakbym mógł wyłączyć tego inwerta na sterowaniu. Syćko? Nie. Lecą 4. A nie, sorry, 3. Są 4. Jeden się odłączył, chce mnie flankować. Nie chciał mnie nawet flankować, jaki baran. Pociski nie wiedzą, w którą stronę chcą strzelać.
Okej, dobra, jest troszeczkę niebezpieczniej niż myślałem. Zaraz mogę stracić więcej niż tylko lakierkę. Wszystko. Ej, jak ten Kao to nawet nie... Co jest? Ej! Teraz to dopiero zauważyłem, Kao siedzi w miejscu pasażera. <laughs> Z rękami wywalonymi na boki jak bosu. Ale nie mamy tego lotka, który by nam kierował, tak jak ostatnio było. Też w sumie zabawne, że tam chyba my sterowaliśmy, a nie lotek, ale lotek był w kokpicie. Się robi bardzo niebezpiecznie, a zaraz mogę paść. Chyba że będę grał nieczysto i ja im usiądę na ogonie. Jest dobry pomysł. Tak zróbmy. Trzeba niestety cwaniakować. Co do mnie strzela? Cwaniaki. Ostatni gagutek. Gdzie on jest? Chłop się zgubił. Bądź ostatnim. Ja już nie chcę. Coś jeszcze... O nie! Leci więcej. Może to jest taka misja, którą mam przegrać. Wiecie, jak w tym... Jak w Halo Sięgnij. W oryginale Halo Reach. Że tam dostajemy jako ostatnią misję przeżyj, ale nie możemy przeżyć, bo nie da się przeżyć na wojnie. I to jest bardzo głębokie. Znaczy to nie jest głębokie, to jest patetyczne po amerykańsku, jak tylko Amerykanie potrafią. Nikt ci inny nie zrobi takiej propagandy wojennej, jak Amerykanin zrobi. Oni jeszcze żyją. <laughs> O dziwo, ja też. Jezu, ostatnio tak się stresowałem grając w Drakengarda pierwszego. Ten to dopiero jest stresujący.
<clears throat> Drakengard pierwszy jest super trudny. Mamy bardzo mało życia i nie da się leczyć w trakcie misji latanych. Tam się robi albo poziomy Muso jak w Dynasty Warriors czy innych takich. Proszę, koniec. Ja chcę do domu. Jest. No, to są pierwsze, a drugie misje są takie misje latane na smoku. Rozwalanie rzeczy, smok jest super ciężki. No i to jest fajne, ale strasznie ciężkie, zwłaszcza że te misje są dość długie i nie da się leczyć. Jak dostaniemy za bardzo w pierdyl, to już się nie wyleczymy i możemy nawet te 20 kolejnych minut polatać, ale potem i tak zginiemy i zaczynamy od nowa. Nieważne. Skończyliśmy. Ja się bardzo cieszę. Jakiś medal się należy. A tymczasem ruszymy pewnie do wulkanu. Nie, to jest droga do wulkanu. Ruszymy gdzieś, gdzie jest ciepło. I nie będzie to wulkan. No cóż. I będzie to przedostatni, chyba że będzie długi. To jeden z ostatnich odcinków. Tymczasem można już sobie myśleć nad kolejną grą. Może nie, KO demo zrobimy kiedy indziej. Tymczasem, mam nadzieję, że się podobało. Zostawcie lajki, że do zobaczenia w kolejnym odcinku. Kochani dzieci Boże. Siema.